Znajdujemy się właśnie przed jedną z najmniejszych ładowarek firmy Kramer, które firma posiada w ofercie. Jest to model KT 144. Jest to polska premiera właśnie tutaj na targach w Kielcach. Co to jest dokładnie za model?
Zgadza się, to jest polska premiera i to jest nasz najmniejszy model ładowarki teleskopowej. Dzięki temu właśnie rozszerzamy ofertę modeli kompaktowych. Model KT 144, czyli ładowarka, która jest w stanie podnieść ładunek o wadze 1450 kg, a maksymalna wysokość podnoszenia tego modelu wynosi 4,3 metra.
Tutaj bardzo ważne są właśnie gabaryty tej maszyny, bo jest przeznaczona do wąskich, starszych jakichś budynków, zabudowań. Jak to właśnie tu wygląda w przypadku tej maszyny?
Tak, tutaj właśnie jej dużą zaletą są jej wymiary, ponieważ bardzo wielu rolników nadal poszukuje małe maszyny, które będą w stanie wjechać do starych, ciasnych zabudowań. I to jest właśnie nasza odpowiedź na takie tutaj zapotrzebowanie. Co do wymiarów, no to wysokość tej ładowarki to jest niecałe 2 metry, a szerokość to dokładnie 1,56 m. Także dzięki takim tutaj kompaktowym wymiarom ta maszyna nam się zmieści w wielu ciasnych pomieszczeniach. No a parametry udźwigu i wysokości podnoszenia świadczą tutaj, że można wiele prac z tą maszyną wykonać.
Tutaj zamontowano też silnik Yanmar o mocy.
Tak, mamy tutaj silnik Yanmar o mocy 45 koni mechanicznych. Silnik oczywiście spełnia najnowsze normy emisji spalin Stage 5. W połączeniu z tym silnikiem tutaj pracuje pompa hydrauliczna o wydatku 41 litrów na minutę, abyśmy mogli wydajnie sterować wszystkimi funkcjami hydraulicznymi.
A jak jest z dostępnością tych maszyn? Kiedy można je zamawiać? Kiedy pierwsze egzemplarze mogą trafić do klientów?
Tak jak wspominałem, jest to nasz nowy model. Niemniej jednak jego produkcja rozpoczyna się już w połowie tego roku. No i pierwsze maszyny w tym czasie będą zjeżdżały do dealerów. Także zapraszam do kontaktu z naszymi dealerami, gdzie otrzymają klienci zainteresowani więcej szczegółowych informacji na temat tych maszyn.